Ale miałem fuksa. I Mortal Kombat! Przecież był taki film. Widziałem go kiedyś na Polsacie. Cholera. A co jeśli to wszystko istnieje naprawdę? Co jeśli ja jestem wcieleniem tego Ambrożego Kleksa z książki, tylko nic nie pamiętam? Przecież nie ma racjonalnego wytłumaczenia na te wszystkie dziwy. Trzeba więc sięgnąć po irracjonalne. Kleks miał całkiem popieprzone przygody. Brzechwa musiał coś brać, żeby to spisać. Chyba że wiedział coś, o czym nikt inny nie miał pojęcia. No chyba że to od wody już mi się wszystko popierdoliło i to nie istnieje, a ja leżę teraz w pokoju bez klamek i ślinię się na swoją brodę. Nie wiem już, co bardziej niepokojące. No ale chuj, istnieje to czy nie, nie usiądę tutaj, by płakać nad swoim losem. Muszę odkryć, o co w tym wszystkim chodzi. Co było pierwszym dziwem? Diabły? Nie. Znikające drzwi? Cholera. To rytualne morderstwo było pierwszą niesamowitą rzeczą, jaka się tu wydarzyła. No i te czarne świece. A co jeśli ktoś dokonał tutaj jakiegoś brutalnego rytuału, który otworzył bluźniercze bramy do innych wymiarów? Takich, w których to, co znam z filmów i książek, których nie czytam, jest codziennością?
Dzień dobry!
Dla kogo dobry, dlatego dobry. Do brzegu, kolego, do brzegu.
Oho, pewnie syn właściciela, że taki pyskaty. Szukam magicznej kątówki.
Panie, każdy czegoś szuka. Myślisz, że możesz sobie tu tak wejść i rzucać życzeniami?
Przecież to sklep.
Kłopotliwy klient, co? Szukać to se możesz butelek na skup. Tu się płaci.
A przecież mam pieniądze!
Kurwa, nie ogarniam tej pracy, ja pierdolę. Co klient, to problem. Ej, grubasie, pierdolę to, słyszysz? Zwalniam się, albo nie, wiesz co? Nie wiem, co chciałem tym osiągnąć, ale...
<laughs> Jesteś na warunkowym. Mam umowę z więzieniem. Nie możesz odejść, bo inaczej sru z powrotem do paki. Wiesz co? Zjedz to. Zjedz i wypierdalaj z powrotem obsługiwać klientów.
Nie no, szefie, przecież to gówno. Może po prostu sprzątnę na szufelkę.
No chyba ich pojebało z tymi cenami. Z Chin bym se tańsze ściągnął.
No i po tygodniu by się zepsuło, albo by nie doszło, albo by nie doszło i po drodze by się zepsuło. I weź tu złóż reklamację, jak nie wiesz, że zepsute. A może działa?
A co tu tak uterem zapierdala?
Zapierdala to twoja stara, ten gównem.
A chuj, są te magiczne kątówki czy nie?
Są, gdzieś tu jedną miałem. O, proszę, 100 złotych. Umie się pan tym posługiwać?
A co tu nie umieć? Zresztą to i tak nie dla mnie, a dla...
Powrotu już nie mam. Jak mawiał mój świętej pamięci ojciec, nieważne ile kłód pod nogi rzuci ci los, przyj przed siebie jak pierdolony taran. Dosyć ostre słowa jak nakierowane do ośmiolatka, ale naukę przyjąłem. A potem wyszedł po papierosy i nie wracał przez 8 długich lat. A nawet nie palił. Poznaję cię, znikałeś mi drzwi w moim domu. Grzecznie zapytam tylko raz. Na chuj?
Żarty, to były tylko żarty. Oszczędź mnie.
Oszczędź? A czemu się na mnie czaisz?
Nie, nie czaję. Chowam przed swoimi. Zwołano nas, by cię dopaść, ale ze mnie taki zawodnik jak sodomity kandydat na anioła.
Może ty wiesz, czemu zaatakowano mój dom? Byłeś tam.
Przypadek. Płatamy psikusy wszędzie tam, gdzie... Czekaj. Gdzie pęknie bariera. Wcześniej nie mogliśmy się do niego zbliżyć, a kusiło. A teraz hopla, bez problemu. Z twojego domu bije moc. Musi być w nim coś specjalnego.
Poza studnią głębinową i aparaturą do bimbru nie ma tam niczego godnego uwagi.
Cóż, może twój dom stoi na starym indiańskim cmentarzu?
No gdzie indiańskim? Na Podlasiu?
Tak strzelam. Ostatnio Mastertona czytałem. U niego pełno takiego gówna.
Kolejne pytania. Co tu robicie i czemu mnie atakujecie?
Otóż, mój drogi, jeśli chcesz wiedzieć, my tu mieszkamy i atakujemy wszystkich, którzy nam się napatoczą. W dodatku przerwałeś krąg, a najwyższego kapłana mocno to rozgniewało.
Jaki krąg?
No ten, co to mamy wzywać wielkiego przedśmiesznego, by splugawił wasz świat i okrył go mrokiem.
No ale po co ktoś chciałby to robić?
Bo ja wiem, może chodzi o jakiś zakład. Nam, zwykłym szaraczkom, ostrożnie dawkują informacje.
Aha. A mógłbyś dowiedzieć się czegoś więcej? Zapłacę, jak będę miał.
Uczciwie, ale nie mogę tego zrobić. Jak tam wrócę, grozi mi sąd wojenny za dezercję. To już trzeci raz w tym tygodniu. Chodź, wyprowadzę cię stąd, a ty mnie nie tylko nie zabijesz, ale zapewnisz mi wikt i opierunek. Obiecuję ci, że podzielę się wtedy z tobą wszystkim, co wiem. Odsłonię przed tobą dziwy nie z tego świata. Choć dziwnie to brzmi, skoro to wszystko jednak istnieje Na tym świecie, nie?
Dobra, zapewnię. Cokolwiek to znaczy. Tylko wyciągnij mnie w jednym kawałku.
Aha, ma być w jednym? <laughs> Żartuję. Pewnie, że w jednym.
Siup, siup.